Mamy głośną aferę szpiegowską. W piątek do aresztu trafił podpułkownik Wojska Polskiego oraz młody prawnik, który urodził się w Rosji, ale od lat mieszka w Warszawie. Opisujemy z Sylwestrem Latkowskim kulisy tej sprawy. Dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy. Po pierwsze, sprawa pułkownika i prawnika nie są ze sobą związane. Wiąże je tylko to, że obaj pracowali dla wywiadu rosyjskiego, wojskowego wywiadu GRU. Co wiemy? Wiemy, że pułkownik pracował za pieniądze dla Rosjan. Przez kilka lat dostał od nich nieco mniej niż 100 tysięcy złotych. Dostawał w gotówce po 500, 800, 1000 dolarów za przekazywane informacje. On nie zajmował jakiegoś szczególnego stanowiska w MON-ie, zajmował się promocją i kulturą. Dlaczego Rosjanie z nim współpracowali? Otóż dlatego, że on ciągle gdzieś wyjeżdżał i organizował imprezy w polskich jednostkach. Oglądał je od środka, mógł rozmawiać z dowódcami tych jednostek, często przy jakichś zakrapianych alkoholem imprezach i w ten sposób zdobywał informacje. Dlaczego współpracował? Współpracował dla pieniędzy, miał długi i był sfrustrowany, miał kłopoty rodzinne. Druga historia to historia tego młodego 28-letniego prawnika, który też pracował z Rosjanami. On w szczególności interesował się sprawami energetyki, to go interesowało. Było włos od tego, żeby został ekspertem sejmowej podkomisji, która zajmuje się energetyką. On pracował bez pieniędzy, za darmo, z pobudek ideowych. Po prostu uważa, że polityka Kremla jest słuszna i należy ją wspierać. Stawiamy z Sylwestrem Latkowskim taką tezę, że to jest sygnał dla rezydentury GRU w Warszawie, która bardzo mocno się zaktywizowała w ostatnich miesiącach. Pracuje tutaj kilkunastu oficerów. No i uważamy, że to jest taki sygnał, który polskie służby wysłały Rosjanom. Obserwujemy was, patrzymy na was. Nie wykluczamy, że za kilka dni, za kilka tygodni kilku rosyjskich, w cudzysłowie, dyplomatów zostanie poproszonych o to, żeby opuścili Warszawę. Zanim przyjadą nowi tak zwani dyplomaci, to minie kilka miesięcy, aż odbudują kontakty ze swoimi źródłami, to utrudnia pracę Rosjanom. Zapraszam do tekstu, który napisaliśmy z Sylwestrem Latkowskim o aferze szpiegowskiej. Jest on w najbliższym numerze tygodnika Wprost.